Dlaczego kot może zostać? Dlaczego kot może zostać? Bo nie odbiera innym kotom prawa do mruczenia. Bo mruczy zawsze w dobrym kontekście, z którego nic nie da się wyrwać. Bo mruczy we wszystkich językach świata. Dlatego kot może zostać. Dlaczego kot może zostać? Bo jego mruczenie czasem brzmi jak równo. Bo jest kotem dzielnym, który nie chowa się za zamkniętymi drzwiami i nie wzywa znajomych tłustych kotów, by go strzegły przed innymi chudymi kotami. Bo nie zamienia dobra w zło opatrzone paragrafem. Dlatego kot może zostać. Dlaczego kot może zostać? Bo chętnie wskakuje na damskie kolana. Bo życie nie jest dla niego ciężarem odwetu i życzliwie udziela światu zdrowego rozsądku. Bo nie buduje pomników zmarłych, a jego złote oczy mówią, że potrafi zaśmiać się nawet z samego siebie. I dlatego kot może zostać. Dlaczego kot może zostać? Bo panuje nad sobą, bo zwija się w kłębek i zostawia miejsce innym, bo nie uważa, że odwiedzający go przynoszą mu w darze zarazki mikroby, choroby. I dlatego kot może zostać. Dlaczego kot może zostać? Bo potrafi wiele przeniknąć spojrzeniem i wie, że ten, co go karmi, niekoniecznie go miłuje. Bo wie, że nienawiść jest straszna jak garota, jak zamek błyskawiczny zasuwa człowieka w duszącym skafandrze. Bo panuje nad gniewem, obdarowuje innych i nie wszczyna zniewagi. Dlatego i dla wielu jeszcze innych powodów kot może zostać.